Dzień dobry. Ładne? Ładne. Słuchajcie, dzisiaj gościmy w przeurokliwym miejscu, przeurokliwym dla mnie, bo ja mam takiego fiźla trochę na tym punkcie. Mianowicie jesteśmy w ośrodku szkoleniowym dla operatorów bezzałogowych statków powietrznych. Gości nas Małgosia Dobrzyńska,
Dzień dobry.
szef, kierownik zamieszania i wszystkiego w firmie Fly Away Plus. Jedyny chyba w regionie, o ile dobrze pamiętam, ośrodek szkoleniowy.
Nie, już od jakiegoś czasu jest też drugi.
Dobra. Dlaczego nasza wizyta? Między innymi, słuchajcie, dlatego, że nie wiem, czy zauważyliście, na naszym niebie pojawia się coraz więcej takich właśnie dronów, które służą różnym ludziom do różnych rzeczy. Do czego to w dalszej części materiału. Natomiast nie wiem, czy Wy wiecie, bądź użytkownicy, że aby używać drona, trzeba spełniać pewne wymagania, pewne wymogi, o których dzisiaj mam nadzieję, że Małgosia nam w taki sposób ludzki powie.
Wymogi.
Ja się przyznaję bez bicia, jestem szczęśliwym absolwentem tejże szkoły. Uważam się za całkiem nieźle wyszkolonego, jak nie bardzo dobrze, bo tutaj instruktorzy są super.
Dziękuję.
I no właśnie, od kiedy się zaczął taki rozkwit dronów w Polsce?
Tak naprawdę pierwsze przepisy dronowe pojawiły się w roku 2013. Potem były wielokrotnie nowelizowane po to, żeby w Polsce latało się wygodniej, żeby ludzie, którzy z tego korzystają, mieli naprawdę duże możliwości i wyszło to bardzo fajnie. Od jakiegoś czasu rynkiem dronów zaczęła się też interesować EASA, czyli Europejska Agencja Lotnictwa Cywilnego, i będzie nam trochę mieszała w przepisach. Miało się to zacząć teraz w lipcu tego roku. Ze względu, tak, zostało to przesunięte na styczeń roku 2021, ale mniej więcej tyle czasu już mamy do czynienia z dronami w Polsce i regulują ich loty przepisy, które mamy gdzieś tam stworzone na te potrzeby.
No tak, ale z powodu na pandemię został temat przesunięty. Dobra, ale chodzi mi, wiesz co, bardziej o to, kiedy ty jako osoba, która jesteś, że tak powiem, powiązana, a jesteś powiązana dlatego, że współpracujecie i z Urzędem Lotnictwa Cywilnego jako szkoła, i z Polską Agencją Żeglugi Powietrznej. Tutaj pozdrawiamy pana Maćka Włodarczyka, jeżeli będzie przypadkiem oglądał ten materiał.
Włodarczyka.
Kiedy ty tak zauważyłeś taki boom największy?
To znaczy, słuchajcie, to jest bardzo różnie. My jako ta Polska taka wschodnia, tak naprawdę zaczynamy to czuć dopiero teraz.
Ale też w związku z tym świadomość tego, jak latamy, co robimy i na co możemy sobie pozwolić, u nas jest jeszcze cały czas trochę mniejsza.
Mhm.
I to dopiero, myślę, się nakręca. Także Maćku, tutaj jak pytasz kiedy, myślę, że ostatnie półtorej roku to już jest takie coś, że widzimy tego coraz więcej, jest coraz większe zainteresowanie, coraz więcej ludzi.
No tak, bo trzeba teraz, może zróbmy taką troszeczkę, taki trochę podział tego sprzętu całego, tak?
Mhm.
Bo są drony, które są, nazwijmy to zabawkowe, które można kupić w sklepach, hurtowniach z zabawkami i tego, że tak powiem, my jako droniarze może nie tyle nie uznajemy, ale to jednak są zabawki jakieś tam latające, mogą zrobić krzywdę osobie trzeciej, bo jest to jednak...
Mhm. Mogą. Ja powiem w ogóle o czymś takim, jak ktoś mi mówi gotowe do lotu po wyjęciu z pudełka, to mnie się zawsze zapala czerwona lampka.
Mhm.
I mimo tego, że spodziewaliśmy się wszyscy, że jak wejdą te przepisy EASowskie, czyli europejskie, na drony, pojawiło się w przestrzeni medialnej mnóstwo informacji, że takich malutkich dronów, które są zabawkami do 250 gram, to nie trzeba będzie rejestrować, bo wejdzie obowiązek rejestracji dronów.
Mhm.
To okazuje się, że jest tam zapis, który mówi, że jeżeli mają one kamery, cokolwiek, co służy rejestracji obrazu albo przekazowi obrazu, z automatu również, nawet jeśli ważą mniej niż 250 gram, będą wymagały rejestracji.
Mhm. Czy co obrazu? To do tych wymogów, które wejdą, to jeszcze wrócimy, tak? Bardziej mi chodzi o taki podział, bo tak, inaczej. Wszyscy znamy chyba najbardziej popularny model drona, to jest, słuchajcie, coś takiego, to jest Phantom, akurat w wersji Obsidian.
Maćku, sięgnij za plecy, jeśli możesz.
Uwaga, sięgam za plecy.
Stoi obok to i tą
To? Dobra.
szare opakowanie również sięgnij.
Dobra. To trochę wam pokażemy.
Otworzymy to również. Dlaczego to otworzymy? Dlatego, że wyciągniemy dwa urządzenia, które ważą poniżej 600 gram. Czyli w naszym prawie traktowane są jako takie urządzenia, które mogą latać w przestrzeni miejskiej mogą nimi latać osoby, które nie posiadają świadectwa kwalifikacji. To jest Mavic Air 2, pod warunkiem, że wykonują loty rekreacyjne i sportowe.
Tak, tak, to jest... Tak jest. O tym zaraz powiemy, co to jest. To jest najbardziej w tej chwili popularny produkt, czyli Mavic Air 2, który tak na dobrą sprawę możecie kupić wszędzie. W każdym dużym sklepie typu tam czerwony MM i tym podobne rzeczy.
To jest jego młodszy brat, Mavic Mini. To jest następca chyba pierwszego takiego popularnego drona, jakim był Spark.
Myślę, że nie. Bardziej następcą Sparka jest Mavic Air niż Mavic Mini. Spark ważył przeszło 400 gram, natomiast ten waży niespełna 250, w zasadzie 249.
Mhm. I bo to jest właśnie ten temat na przepisy, które mają wejść, które jeszcze nie weszły, ale które mają wejść, czyli to jest to, że poniżej 250 gram możecie latać i teoretycznie możecie latać czymś takim, ale.
Tak. Ale trzeba będzie tak czy inaczej, właśnie dlatego, że on ma fajną kamerkę, która fajnie stabilizuje, trzeba będzie zarejestrować takiego drona, bo ma urządzenie do przekazywania obrazu. I do rejestracji obrazu będziemy musieli oprócz tego zastanowić się, no zarejestrujemy go. Tym maluchem nie będziemy musieli zdobywać jakichś tam uprawnień.
Czyli teraz tak, na malucha, czyli na Mavica Mini wystarczy tylko, że na przykład zarejestrujemy po 1 stycznia, tak, bo pierwszy, najprawdopodobniej wejdą przepisy 1 stycznia, czyli
Zarejestrujemy go. Mhm. Tak. Maćku, powiem Ci tak. Ja wiem, że wszyscy czekamy bardzo na to, żeby dowiedzieć się, jak będziemy latali po 1 stycznia. Natomiast ja nikogo nie chcę wprowadzać w błąd, tak jak robią to niektórzy. W momencie, kiedy opublikuję nasz Urząd Lotnictwa Cywilnego przepisy, ja wtedy twardo będę mogła powiedzieć, na pewno mamy tak, albo na pewno mamy inaczej. To, że będziemy musieli, na dzisiaj są to niestety trochę spekulacje, bo mamy rozporządzenie bazowe EASY, natomiast nie mamy jeszcze póki co zmian w naszej ustawie Prawo lotnicze i nie mamy rozporządzeń wykonawczych do tego, jak to będzie wyglądało.
na dzisiaj są to dywagacje. To wiesz co, to ja mam inny pomysł. To my nie będziemy tutaj spekulować, co będzie po 1 stycznia. Opieramy się na obecnych przepisach, czyli to, co możemy robić dzisiaj.
Okej.
Takim maluchem zacznijmy od tego, bo tak, z tego co widziałem w internetach, Mavic Mini, tutaj jest ruch jak na Marszałkowskiej, słuchajcie, także może być taka sytuacja, że Małgosia będzie komuś machać. Mavic Mini bardzo fajnie zaczął się sprzedawać właśnie ze względu na wagę, bo jest małe, zgrabne, słuchajcie, to się pakuje, dobrze składam, bo już
Wagę. Lata przeszło 30 minut.
lata przez przeszło 30 minut, tak, słuchajcie, tak, a nie wiem, czy widać, stanę, słuchajcie, tak na dobrą sprawę, ostrożnie można go do kieszeni wsadzić, do drugiej kieszeni kontroler i możemy sobie, że tak powiem, śmigać. Tylko tak, no nie rozmawiamy dzisiaj stricte o tych dronach, dlatego że materiałów o dronach, stricte o danych modelach jest cała masa i możecie sobie tam obejrzeć, ktoś, kto będzie zainteresowany.
Tak, jest mnóstwo.
Nie bez kozery pokazujemy tą markę, dlatego że no, mogę śmiało powiedzieć, że to jest DJI, czyli najbardziej popularna w tej chwili marka, jeżeli chodzi o drony.
Tak, ma przeszło 80% udziału w rynku dronów na świecie, więc jest to potentat.
Także chciał, nie chciał, możemy, że tak powiem, i rozmawiamy o tych Prezentujemy Wam po prostu te drony. I teraz tak, nie mając świadectwa kwalifikacji, czyli tak zwanego, jak to my mówimy, prawa jazdy na drona, które niektórzy uważają, a niektórzy nie.
Prawa jazdy na drony.
Co tak na dobrą sprawę ktoś, kto kupi na przykład Aira 2, może sobie, gdzie może sobie latać, nie mając papierów, w jaki sposób może sobie latać?
Jeśli mówimy o dzisiejszym stanie prawnym, to
No tak.
najważniejszym rozgraniczeniem tego, co możemy, a czego nie możemy, jest to, w jakim celu latamy. Póki co.
Mhm.
Czyli jeżeli latam w celu rekreacyjnym i sportowym, to tymi maluchami o masie startowej do 600 gram mogę po prostu latać. Natomiast jeżeli będę wykonywała jakiekolwiek inne zajęcia, które już nie są rekreacją i sportem, czyli służą w jakikolwiek sposób mojej działalności zawodowej, wtedy bez względu na masę startową tego drona mamy obowiązek posiadania świadectwa kwalifikacji. Ja powiem jeszcze dzisiaj o jednym bardzo ważnej rzeczy, mało kto zwraca na to uwagę, ale w ramach którejś nakładki ustaw covidowych wszedł obowiązek czekowania się przed każdym lotem, który wykonujemy.
Mhm. To teraz jak wygląda czekowanie, to widzicie w tej chwili na przebitce.
Czyli powiem tak, każda osoba, która ma drona, bez względu na jego masę i bez względu na to, do czego chce go wykorzystywać, powinna skorzystać z programu Drone Radar albo z systemu UTM, który wchodzi coraz szerzej już gdzieś tam w naszą przestrzeń.
Mhm.
Powinien skorzystać z któregoś z tych systemów i przed wystartowaniem zaczekować się, czyli podać swoje dane i pokazać, że lata.
Tak jak widzicie, w Drone Radar zaznaczamy model, masę, czas i wysokość lotu.
Masę, czas lotu, wysokość i oczywiście jest tam, jesteśmy przypisani, wiadomo kto lata tym dronem.
Możemy podać swój numer telefonu. Z racji ustawy o ochronie danych osobowych RODO możemy ten numer telefonu ukryć albo go wyeksponować, tak żeby inna osoba, która lata w danym miejscu, mogła mieć z nami kontakt. Służby, wiadomo, mają dostęp tak czy siak do naszych danych. Ok. Czytając grupy internetowe, jeżeli chodzi o drony, padało często takie pytania, czy często, kilkukrotnie padło takie pytanie, a co by było, gdyby nie było zasięgu internetu, nie było zasięgu telefonii komórkowej, jak się wtedy czeknąć?
Ja powiem w ten sposób, nigdy, a latałam w różnych miejscach na Podlasiu, nie zdarzyło mi się, żebym nie miała sygnału i nie mogła się zaczekować. Nawet latając gdzieś w pobliżu granicy, czy latając gdzieś w takich ładnych okolicznościach przyrody, gdzie ludzi niewiele, nigdy nie zdarzyło mi się, żebym nie mogła się w którejś z sieci komórkowych zaczekować.
Mhm.
A że często mówimy o tym, przynajmniej my szkoląc, że warto jest mieć więcej niż jeden telefon, jeśli latamy, to
Tak jest.
Do tej pory nie zdarzyło nam się coś takiego. Natomiast jeżeli coś takiego by się zdarzyło, no to słuchajcie, prawo jest prawo, prawo należy stosować. Ja jestem pod tym względem legalistą i myślę, że tak należy do tego podchodzić.
Mamy przepisy. Słuchajcie, to jest na tej zasadzie. Można latać bez uprawnień, tak samo jak można prowadzić samochód bez uprawnień do pewnego momentu. Powiedz mi, czy słyszałaś o czymś takim, bo coraz słuchy chodzą, że zaczną się kontrole osób latających dronami. Coś słyszałaś na ten temat?
Słuchajcie, no to właśnie te czekowanie się jest już podstawową rzeczą, o której, która wchodzi gdzieś tam szeroko i która daje możliwość od razu sprawdzenia pierwszemu funkcjonariuszowi policji, czy ktoś lata w zgodzie z przepisami, czy nie.
Mhm.
Odpala aplikację Drone Radar, widzi, że osoba jest zaczekowana albo nie jest zaczekowana.
Mhm.
Jeśli już ma wiedzę, to z automatu wie, czy lata w zgodzie z prawem, czy lata niezgodnie z przepisami. Proste. UTM będzie służył w ogóle temu, żeby było widać wszystkich, którzy latają, bo docelowo tak będziemy działać, że to każdy będzie musiał się zaczekować.
Mhm.
I też będzie jasne, czy lata w zgodzie z przepisami, czy niezgodnie z przepisami.
Mhm.
Policja coraz bardziej się szkoli. Mają coraz więcej osób. Mało tego, to jest jedyna instytucja, która ma, z tego co wiem, ma koordynatora do spraw bezzałogowych statków powietrznych przy Komendzie Głównej, która ma wytyczne, ma przepisy, tworzy wszystko to, co wokół dronów, które są dla nich bardzo wygodnym narzędziem, w taki bardzo fajny sposób, który pozwala im zorganizować latanie dronami w policji, a jednocześnie uczy, jak kontrolować osoby, które latają.
Mhm.
Naprawdę bardzo, w taki sposób bardzo zorganizowany.
Słuchajcie, jedna ważna sprawa. Jeżeli ktoś ma takiego drona, nie zna przepisów, nie używa przepisów, nie używa Drone Radar i taki dron na przykład komuś spadnie na głowę, a dana osoba stwierdzi, dobra, czy na samochód, załóżmy, żeby już nie karać człowieka biednego. Jeżeli spadnie komuś na samochód i ktoś ucieknie, stwierdzi, że no dobra. Słuchajcie, taki dron ma zapisane wszelkie logi, które są tutaj w tak zwanej czarnej skrzynce. Policja czy służby są w stanie namierzyć po logach, do kogo ten dron należał, sprawdzić jego ostatnią drogę, jego prędkość, jego wysokość, wszystko tak na dobrą sprawę.
Sposób. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że nawet latając rekreacyjnie i sportowo, trzeba spełnić parę wymogów, które będą w nas biły wtedy, kiedy dojdzie do wypadku lotniczego.
Mhm.
Bo to, że gdzieś dron spowoduje jakąś kraksę, na przykład wpadając do czyjegoś samochodu, uszkadzając komuś okno, dach, różne rzeczy.
Dach, cokolwiek. O, a teraz są modne, coraz bardziej, przepraszam, wyjdę sobie, modne panele fotowoltaiczne i na przykład stłuczę taki panel, który kosztuje swoje.
Wtedy na przykład, dokładnie, wtedy Panowie z Urzędu Lotnictwa Cywilnego zainteresują się czymś takim na pewno. I co będą chcieli od nas? Latamy rekreacyjnie, sportowo, możemy małym dronem, mówimy, nie musimy mieć uprawnień, ale musimy mieć ubezpieczenie. Ubezpieczenie, które obowiązek którego posiadanie nakłada na nas rozporządzenie, w zasadzie załącznik numer 7 do rozporządzenia wyłączającego niektóre przepisy w stosunku do bezzałogowych statków powietrznych. I wtedy, jeśli takiego ubezpieczenia nie mamy, to płacimy z własnej kasy za to, co dron zrobił.
Grubą kasę.
A znając,
Mało tego, jeszcze chyba grzywna będzie jakaś, może...
może być, jeśli urząd uzna za stosowne ukarać nas za to, że lataliśmy bez ubezpieczenia.
Albo jeżeli osoba, której spowodowaliśmy szkody, jeszcze nas pozwie z powództwa na przykład cywilnego.
Dokładnie tak.
Dobra, Gosiu, maluchy maluchami, ale załóżmy, nie mam uprawnień, a chciałbym polatać sobie na przykład Phantomem czwórką albo dużo cięższym, większym Inspirem. Bez uprawnień mogę?
W mieście nie, bo żeby latać czymś takim bez uprawnień, trzeba zachować odległość 100 metrów od granic zabudowy, wszystkich granic zabudowy, albo 30 metrów od osób, pojazdów, obiektów znajdujących się na wolnym powietrzu.
Mhm.
I tutaj, cóż w związku z tym, jeśli chcemy latać taką zabawką, no to zostaje nam pole, pole, łyse pole. Bo 100 metrów od granicy zabudowy, no przyjmijmy, że jeśli byśmy gdzieś tam w środku lotniska stanęli, to może by nam się udało polatać tak, żeby zachować tą odległość 100 metrów od granic zabudowy.
Tak jest. Mhm. Czyli 100 metrów w linii, w poziomie od osób i zabudowań i maksymalna 30 metrów wysokości.
Poziomej. Mhm. Nie. Do wysokości wtedy latamy w zasięgu widoczności wzrokowej, czyli widzimy drona, latamy, nie widzimy, nie latamy.
No. Mhm.
Tyle tylko, że też pamiętamy, że widzimy drona, to nie znaczy, że widzimy taką małą kropeczkę gdzieś tam na widnokręgu.
Mhm.
To musi być tak, że jestem w stanie zorientować tego swojego drona właściwie go zorientować, jeżeli na przykład nagle pojawi nam się lotnicze pogotowie ratunkowe, które może lecieć nisko.
Albo zwierzę pod tytułem myszołów, jakiś tam sokół, czy bocian, czy cokolwiek.
Bocian? Cokolwiek innego bądź.
I uwaga, takich rzeczy uczycie się na kursie.
To też.
Dlatego, że nawet malutka kropeczka, osoba, która już trochę sobie przelatała na kursie pod okiem instruktora, wie, jak zorientować drona, nawet jak go dobrze nie widzi. Gdzieś tam jest kropka i jesteśmy.
Tak. Ale to wymaga jak wszystko praktyki.
No i tak, trzeba pilnować. Parki narodowe, nie latamy. Elektrownie, więzienia, areszty, jednostki wojskowe, tam też nie latamy.
Jeśli ktoś zechce sprawdzić, to jest tu ustawa o ochronie osób i mienia i tam mamy artykuł 5, w nim znajdziemy wszystkie wyłączenia, gdzie nam latać nie wolno.
Mhm. Linie kolejowe też nie latamy.
Zdecydowanie tak, to wynika może nie wprost akurat z ustawy o ochronie osób i mienia, To wynika z prawa geodezyjnego.
Mhm.
Tam jest cały rejestr obiektów, nad którymi latać nam nie wolno.
Tak. Geoportal360.pl, o ile dobrze pamiętam, tam sobie możecie kliknąć zakładkę właśnie te takie, że są działki, te, o których wspomniałaś. Państwo.
Części nie ma. Część jest tylko i wyłącznie w rejestrze niejawnym, więc to jest jeszcze inna historia.
Słuchajcie, co ja sobie przypomnę przy montażu materiału, żeby wkleić linki, to Wam na pewno wkleimy. Z Gosią mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz. Cóż, zapraszam Was, jako Maciek Berger, zapraszam Was, jeżeli chcecie mieć uprawnienia na drona, operowanie, bycie operatorem, bycie personelem lotniczym.
Tak, wpisanym. Ale słuchajcie, od 1 stycznia nie będziemy operatorami bezzałogowych statków powietrznych.
Zapraszam Was. Wiesz co?
Staniemy się pilotami.
Dobra, wrócimy do tego w momencie, kiedy klepną ustawę i jeżeli to już wejdzie. Obiecuję Wam, że jeszcze raz się spotkamy i przegadamy nowe przepisy.
Okej.
Podpowiesz. Co jeszcze? Ja zapraszam Was. W przebitkach materiału widzieliście, jak wygląda szkolenie. Byliśmy z kamerą na szkoleniu właśnie prowadzonym przez firmę Fly Away. Pokazaliśmy Wam, jak wygląda szkolenie praktyczne. Teoretyczne jest to po prostu, są to ustawy, meteorologia i tak dalej. I o tym nie będziemy, tego nie było sensu Wam pokazywać. Na przykład, natomiast najfajniejsze jest właśnie
Latanie.
latanie, bo to jest magiczna frajda popatrzeć sobie, jak świat wygląda z góry. Zresztą widzieliście nieraz. Kochani, moim gościem i waszym przede wszystkim była Małgorzata Dobrzyńska, Fly Away Plus, ośrodek szkolenia operatorów bezzałogowych statków powietrznych, tak zwanych BSP, UAV, a potocznie zwanych po prostu dronami.
Operatorów bezzałogowych statków powietrznych.
My odlatujemy, może nakręcić Wam coś z góry. Bye, bye. Trzymajcie się. Musi spełnić. I stąd dzisiaj nasza wizyta w Fly Away Plus.
Stop. Popraw sobie mikrofon, bo cię prawie nie zbiera.
A co? Instruktorzy są super. I no właśnie, od czego by tak, może zacznijmy od tego, od takiej kwestii. Od kiedy się zaczął taki rozkwit i cięcie?
Spoko.
Zaraz dajmy pasa.
Dostaniesz po łbie.
Dobra, o czym mówiliśmy? Czytając na niektórych grupach dronowych było takie... Wróć jeszcze raz. Za dużo informacji. Słuchajcie, jedna ważna sprawa. Jeżeli